Z pasją ci do twarzy.
Zanim zacznę rozmowę, bardzo Was proszę, kliknijcie na obserwuj i wystawcie ocenę, klikając na gwiazdki. To mi bardzo pomoże. Cześć, Agnieszka Domino-Woźniak. Dzisiaj porozmawiam z Olgą Jakubowską. Cześć, Olga.
Dzień dobry, dzień dobry Agnieszka, dzień dobry Państwu. <laughs>
Witam. Powiedz proszę na początek, co kiedyś odpowiadałaś na pytanie, kim chcesz zostać, jak dorośniesz?
Wiesz, że nie miałam sprecyzowanych marzeń i jak słuchałam Twoich innych podcastów, to myślałam sobie, ojej, ojej, ludzie wiedzą, co chcieli, a ja <laughs> chyba nie.
A ty nie.
Także nie.
Ale do czego miałaś predyspozycję? Jak myślisz? Jakim byłaś dzieckiem? Co cię charakteryzowało?
Gadatliwym. <laughs> Gadatliwym i dlatego myślę, że ta komunikacja, w której jakiś czas potem się znalazłam zawodowo, komunikacja wewnętrzna była chyba takim trochę moim przeznaczeniem.
To powiedz proszę, co cię zajmuje zawodowo dzisiaj?
Wiesz co, pracuję w korporacji od początku swojej kariery zawodowej, czyli już ponad 20 lat, nawet nie wiem, czy nie 25, już ponad. No a teraz też marketing, ale właśnie chyba nie o tym, nie o tym, tak?
No nie o tym.
<laughs> Nie o tym.
No co tak najbardziej lubisz w życiu robić zawodowo?
Wiesz co, tak najbardziej, najbardziej to potrzebowałam znaleźć coś, co miało efekty wymierne, to znaczy coś, co by było nie tylko przekładaniem papierów, wypełnianiem tabelek, robieniem, wiesz, kolejnego eventu, tylko żeby to była rzecz, która da komuś wymierną korzyść i tym kimś chciałam, żeby był człowiek. I szukałam czegoś, co by mogło być właśnie taką usługą, nazwijmy to, która daje komuś coś wprost.
No. Aha.
No i trafiłam na tą refleksologię właśnie.
Mhm.
<laughs>
Refleksologia. To brzmi bardzo ciekawie i ja przyznaję, oczywiście powiem wszystkim, że ja skorzystałam z twoich usług, żeby wiedzieć, o czym w ogóle będziemy mówić i żeby wiedzieć, co to jest ta refleksologia i doświadczyłam tego na własnej skórze.
<laughs> Tak.
Ale ty możesz opowiedz proszę o tym dokładnie, co to jest refleksologia.
Mhm. Tak, wiesz co, to rzeczywiście jest chyba taka nauka jeszcze mało popularna, więc ludzie słyszą refleksologia, to kojarzą to chyba trochę bardziej z akupunkturą, więc mówią, a tak, tak, wiem, tam te igły, coś. Więc nie do końca, nie do końca, bo refleksologia jest nauką o refleksach, które są w stopach i dłoniach i też twarzy, głowie i które mają bezpośrednie połączenie ze wszystkimi gruczołami, organami i częściami ciała.
<laughs>
I to jest definicja, która jest na stronach Polskiego Instytutu Refleksologii, z którego nauk korzystam. Ale tak bardzo, tak bardzo, wiesz, prosto mówiąc, to jest tak, że nasze stopy po prostu odzwierciedlają nasz organizm.
Okej.
To może brzmi też znowu nie do końca dla wszystkich oczywiste jest to, co mówię, ale to jest trochę tak, że nasze ciało można wrysować w stopy i wtedy poszczególne części naszych stóp odpowiadają za poszczególne układy, które są w naszym organizmie. I uciskanie, czy też może raczej takie stymulowanie dłońmi bez narządów, przyrządów żadnych innych, to powoduje, że pobudzamy organizm do pracy i on się sam naprawia. Czyli to nie jest tak, że to, co ja robię, jest jakąś, powiedzmy, naprawą, tylko jest stymulacją, żeby organizm sam pracował i przywracał równowagę.
No ale wiesz, to powiedz tak naprawdę, no dotykamy tego non-stop, jesteśmy cały czas osadzeni na stopach.
Mhm.
I jak to się ma do tego?
Tak, tylko wiesz, ten dotyk to jest też powierzchowny bardziej, tak? On wynika z tego, że stajemy na stopach, tak? No, że dotykamy podłoża, oczywiście.
No tak, no tak.
Natomiast refleksy, o których mowa w refleksologii, one są nieco głębiej i praca refleksologa na stopach nie dotyka powierzchownie, wiesz, to nie jest masaż, to nie jest delikatne dotykanie, to jest wchodzenie w refleksy ciut głębiej, tak? Czyli specjalna technika pozwala palcem dotknąć te refleksy jakby ciut głębiej pod powierzchnią, nie tutaj bezpośrednio. To wiesz, jakby to chodzenie stymuluje, super chodzić na bosaka, super chodzić po piasku, super chodzić po kamykach, bo to wszystko wpływa na stopę oczywiście.
Mhm.
Natomiast ta praca, którą my wykonujemy, ona też jest wykonywana na całych stopach, czyli również na wierzchniej stronie, na palcach na wierzchu, więc na bocznych stronach stopy.
Mhm. Mhm.
Czyli wiesz, chodzenie to jedno i super, czym więcej, tym lepiej i oczywiście fajnie też na bosaka i po różnym podłożu, ale ta praca jest dużo bardziej kompleksowa.
Mhm. Mhm. No bo ten twój dotyk, który miałam okazję i szczęście doświadczyć tego dotyku, on rzeczywiście był taki mocny.
<laughs>
To było takie mocne naciskanie jednym palcem, tak punktowo, mocne naciskanie odpowiednich punktów, które odpowiadają jakimś organom, tak?
Mhm. Mhm. No tak, tylko to jest też tak, że jest refleksologia taka relaksacyjna i refleksologia terapeutyczna. To, co miałaś okazję poznać, to była refleksologia terapeutyczna i ona służy temu, żeby ten organizm rzeczywiście dostał bodźce do pracy. Bo można zrobić bardzo delikatnie, bardziej tak masując, tak dotykając.
Tak.
Oczywiście, to też jest jak najbardziej i to jest bardzo przyjemne. Stopy są wtedy, wiesz, przyjemnie, no właśnie bardziej masowane, bym powiedziała. Natomiast można robić też tak, żeby ten refleks dotknąć, żeby on dał sygnał, a też ten ból, mam nadzieję, że to potwierdzisz za chwilę, jest wtedy odczuwany w stopie, kiedy się ten zabieg odbywa i kiedy ja trafię na taki refleks, do którego ten sygnał z organizmu przyszedł, tak, że jest jakieś niedomaganie.
Zdecydowanie, zdecydowanie, potwierdzam.
No właśnie. I jak zabieram ręce, ból ustaje, on nie pozostaje w tej stopie.
Mhm.
Czyli to jest tylko tak, że dotykamy refleksu, który po prostu ma z ciała sygnał o jakimś niedomaganiu.
A powiedz o genezie, skąd to się w ogóle wzięło i taki pomysł.
Mhm. Ja wiesz co, ja w ogóle stopy, to jest ciekawe też w moim przypadku, że ja w ogóle nigdy nie traktowałam stóp jako takiego kawałka ciała bardzo atrakcyjnego, tak? Ja raczej nie specjalnie lubiłam stopy w ogóle, tak? Ani swoich, ani ludzi.
Więc to tym bardziej było zaskoczeniem dla moich najbliższych przyjaciółek, że ja i stopy. Ale to było tak, że półtora roku temu zaczęłam troszkę szperać w tym temacie, ponieważ mojej córki stopy, budowa stóp mojej córki wskazuje na tendencję do haluksów. I chciałam, mając dwunastolatkę w domu, wówczas dwunastolatkę, wiadomo było, że jej ćwiczenia, no to jest raczej rzecz trudna do wymuszenia, tak, żeby ona coś robiła i pomyślałam, to ja wesprę, to ja pomasuję, to ja, nie wiem, pouciskam. I zaczęłam poszukiwania i trafiłam na refleksologię.
Aha.
Tak troszkę więcej się próbowałam dowiedzieć, kto uczy, gdzie uczy, jak uczy. I trafiłam na różne kursy, ale najbardziej przemówił do mnie właśnie sposób kształcenia refleksologów, który się odbywa przez Polski Instytut Refleksologii, którego założycielka w Polsce od 30 lat praktykuje, więc ma naprawdę wielką wiedzę i doświadczenie, Wanda Bratko.
Ale to znaczy, że wszystko się zaczęło od twojej córki i dzięki niej po prostu odkryłaś tę pasję i rozumiem, że cię to fascynuje, tak?
Mhm. <laughs> Tak. Tak, znaczy jest coś takiego w tym rzeczywiście, że jak robię zabieg i tam, wiesz, to jest też nauka, która przychodzi naprawdę lata całe trwa, aż poznasz te stopy na tyle, żeby móc dużo więcej tak wyczuwać, zauważać, ale już teraz na tym etapie, na którym jestem, dotykanie stóp, wyczuwanie różnic pomiędzy stopą jednej a drugiej osoby, tu ktoś ma tak, tu ktoś ma siak, tu już wyczuwam, że ta rzecz może świadczyć o tym, że właśnie warto popracować troszkę dłużej w tym obszarze.
Mhm.
I potem kończę zabieg, który trwa godzinę, tam godzinę 10 i ciągle mam ochotę jeszcze te stopy tak dotykać, tak?
Aha.
To jeszcze nie jest tak, że ja kończę, gdzie otrzepuję ręce, dziękuję, tylko tak, a tu jeszcze pogładzić, a tu jeszcze tak wykończyć. I to jest bardzo fajne, a też ogromną frajdą jest dla mnie słyszeć, jak osoby, które przychodzą kilka razy już były, tak, co jakiś czas przychodzą do mnie i mając przerwę na przykład mówią, kurczę, moje stopy już tęskniły.
No właśnie chciałam o to zapytać, czy masz jakiś odzew od tych pacjentów swoich, jak to na nich działa? Czy rzeczywiście odczuwają to później, tak w późniejszym, że coś im się poprawiło, coś się naprawiło z czegoś, wiesz, coś ich już nie boli?
Tak. No tak, no to się dzieje rzeczywiście i to jest fajne. Ja też bardzo mi zależy na tym, żeby nadmienić, że to refleksologia nie jest magią. To nie jest żadne czary-mary, bo dużo osób myśli, że to jest właśnie takie jakby czarowanie, jakieś energie, coś. To jest naprawdę bardzo takie na ziemi stojąca nauka, która też wynika z biologii, więc fajnie wiedzieć, że tu nie ma żadnych czarów.
<laughs> Mhm.
I rzeczywiście są efekty, które mnie straszliwie cieszą, bo chociaż straszliwie nie brzmi dobrze, bardzo mnie cieszą, <laughs> bo były rzeczywiście, jedna koleżanka przychodziła z ostrogą w pięcie i po kilku zabiegach odczuła po prostu kompletny brak bólu i bardzo mnie to cieszyło, bo rzeczywiście do dzisiaj ta ostroga się nie odzywa i to już kilka miesięcy dobrych od czasu, jak żeśmy Pracowały na jej stopach.
Mhm. Mhm. Aha, aha. Mhm.
Inna koleżanka przychodziła z migrenami, które miała co miesiąc dosyć mocnymi.
Aha.
Udało nam się też kilkoma zabiegami, przychodziła regularnie przez jakiś czas, tak rozszerzyć, że one rzeczywiście stały się rzadsze. No kurczę, to są takie efekty, które no bardzo się cieszę z tego, że takie rzeczy się dzieją.
Mhm.
Kiedyś przyszła do mnie koleżanka, nosiła aparat na ramieniu, na sznurku, na pasku, przepraszam, na sznurku, na pasku i miała bardzo takie zmęczone i zesztywniałe te ramiona. I skończyłyśmy zabieg, ona mówi, o jak mi luźno, jak mi fajnie. To jest chyba też powód, dla którego trochę szukałam w tym kierunku, że dzisiaj wydaje mi się, że jesteśmy wszyscy bardzo tacy, mamy takie życie dzisiaj i tak biegniemy i tak gonimy, że często zapominamy o takich bardzo przyziemnych, nazwijmy to, rzeczach i między innymi tym kontakcie międzyludzkim. I ja na przykład zauważyłam, że czasami zapominam o jakichś rzeczach dla siebie takich ludzkich i na przykład, nie wiem, masaż jest takim przykładem takiego trochę zaopiekowania się kimś. Jak idziesz na masaż, to wychodzisz i masz takie poczucie przytulenia. Te zabiegi, mimo tego, że czasami bywają właśnie bolesne pewne miejsca na stopach, też są takim trochę kontaktem z człowiekiem, z drugą osobą. I często na przykład ja sama chodziłam na te zabiegi przecież, bo też chciałam zobaczyć, jak to działa na moich stopach, tak jak ja czuję to, jak to wygląda.
Tak, tak. Mhm.
No jakby jest to konieczne, żeby sprawdzić u siebie. Ja też miałam takie poczucie, że ja byłam taka, tak, te stopy były takie luźne po tym, jak wstawałam, takie zaopiekowane właśnie. Wiesz, to też jest tak, że ta Wanda, która założycielką instytutu jest na Polskę, powtarza zawsze, że to jest dobry ból. Jakkolwiek dziwnie nie brzmi ten zlepek słów, to jest dobry ból, bo on daje sygnał, że gdzieś w organizmie coś jest do poprawienia, jakaś nierównowaga.
O, właśnie, tak, tak. Mhm.
W stopach ten ból jest właśnie zasygnalizowany.
Mhm.
Próbujemy go rozpracować jednym, dwoma, trzema, pięcioma zabiegami bardzo różnie, bo to bywa tak, że i potrzeba, nie wiem, więcej. Tu też jest ciekawa bardzo rzecz, że ludzie nie potrafią słuchać swojego ciała. Nie potrafią, bo po prostu nie mamy tego w kulturze, tak? Tak mamy, że pędzimy, gnamy.
Mhm.
I często jest tak, że przychodzą osoby, siadają na fotel i ja pytam, a co czujesz, a jak twój oddech, a nie wiem, a jak układ trawienny na co dzień, a to, a tamto i one odpowiadają te osoby, ojej, nie wiem, chyba wszystko świetnie. A potem się okazuje <laughs> właśnie, że w trakcie tu gdzieś nas coś na przykład, wiesz, naprowadzi ból na jakiś tam obszar i ta osoba mówi, a nie, no czekaj, wiesz, bo rzeczywiście czasami to tam to czy tamto u mnie się pojawia, czy tam mi dokucza, czy coś.
<laughs> Powiedz, jakby to, jak odczuwasz, że ta praca wpłynęła na twoje osobiste życie? Co się zmieniło w twoim odczuwaniu w ogóle, w twojej relacji takiej zawodowej?
Mhm. Dobre pytanie, wiesz, ja się chyba nad tym nie zastanawiałam, więc jak teraz na szybko odpowiadając, myślę, że to jest trochę tak.
Mhm. Mhm.
Po pierwsze, wypełniły mi się bardzo dni, bo ja pracuję zawodowo, w sensie w korporacji nadal, to jest pełen etat, więc popołudnia przeznaczam na zabiegi, bo rzeczywiście te zabiegi jak się pojawiają, no to oprócz tych domowych obowiązków, które są, to on trochę jakby też zdominował mój kalendarz i staram się patrzeć trochę na to, żeby nie zajmować sobie czasu czymś, no bo chciałabym go mieć dla osób, które będą potrzebowały i będą przychodziły.
Mhm. Mhm.
Marzy mi się, żeby to się rozwinęło na tyle, żebym mogła docelowo poświęcać więcej czasu tej profesji. To jest w ogóle ciekawe, wiesz, że ten zawód został wpisany już na listę zawodów.
Mhm.
To jest normalnie, oficjalnie zawód.
A masz dużo klientów, klientek? To są mężczyźni i kobiety pewnie, tak?
No więc tu jest ciekawe, wiesz, że głównie kobiety, zdecydowana przewaga kobiet.
Tak. No. Mhm.
Ja myślę, że to jest też kwestia troszkę świadomości ciał. Chyba jednak kobiety częściej są świadome tego, jak ich organizmy i na co reagują.
Mm. A gdzie w ogóle przyjmujesz i jak to w ogóle wygląda? Powiedz.
Zapraszam na Bemowo, przyjmuję na Bemowie w Warszawie.
Mhm.
Jest to zabieg, który trwa około godziny, godziny 15. Tyle trzeba przeznaczyć czasu na zabieg. No ja z ogromną przyjemnością przyjmę osoby chętne i teraz jeszcze też istotna rzecz jest, nie trzeba być ani chorym, ani dokuczać nie musi nic w organizmie, żeby skorzystać z refleksologii. I jest jedna cudowna rzecz w tej dziedzinie. Refleksologia nie może zrobić krzywdy, to znaczy zabieg refleksologii nie może zrobić krzywdy. Nie da się ani przedawkować, ani dotknąć czegoś w sposób, który zaszkodzi czy spotęguje cokolwiek, bo no po prostu tak się nie da zrobić, tak?
To jest ważne, tak.
Jedyne co to każdy organizm reaguje inaczej i jedna osoba po zabiegu coś poczuje, będzie jej lżej, albo właśnie pójdzie spać, bo będzie czuła zmęczenie, albo będzie miała dopływ energii. Druga osoba z kolei może powiedzieć, słuchaj, no nic specjalnego się nie zadziało, pozornie nie poczułem, nie poczułam. I każda reakcja organizmu jest dobra, nie ma znaczenia jakby jak my to odczujemy.
Mhm.
Organizm i tak dostaje sygnały, pracuje, a to, że nie zawsze umiemy usłyszeć swoje ciało, no tak po prostu jest.
Tak po prostu jest. A jest w ogóle coś takiego, co cię zaskoczyło w tym wykonywaniu tych zabiegów?
Nie chyba. Dla mnie ciekawe było bardziej spoglądanie na to, jak moje ciało reaguje, to znaczy dłonie, czy pracują i są zmęczone, czy nie. To było bardziej dla mnie, wiesz, ciekawe, czy po pracy przy komputerze zupełnie jednak innej i nie używania takich, no jednak dłoni używamy na co dzień w taki sposób, powiedzmy, wybiórczy, tak?
Mhm.
No nie pracujemy każdym palcem, a tu jest jednak praca fizyczna dłońmi i rękoma. To było dla mnie ciekawe obserwować to, jak ja czuję tę pracę, czy ona jest dla mnie właśnie trudna, czy łatwa, czy boli, czy nie boli.
Mhm.
I to też, co ciekawe, zauważyły koleżanki, które przychodziły rok temu, kiedy zaczynałam i teraz niedawno po przerwie przyszła jedna koleżanka i powiedziała, że oj, ten dotyk jest już zdecydowanie taki mocniejszy i taki wyrazistszy i w ogóle, co też jest dla mnie fajną informacją, bo to znaczy, że też tym rękom jakby no nauczyły się pracować i robię to być może właśnie pewniej i lepiej.
Mhm. A powiedz tak już na koniec, niestety na koniec, Bo ty doszłaś do takiego punktu, w którym odkryłaś coś, co cię satysfakcjonuje, fascynuje i myślę, że dostałaś takiego dodatkowego powera w życiu.
Tak jest.
I tak, i dokładnie, coś tam cię tak podpala do działania i dostałaś nowy zastrzyk energii, no.
Tak jest. Tak, wiesz co, bo to jest chyba tak, to jest chyba właśnie to, co na początku tam wspomniałam, że praca w korporacji nie daje takiej wymiernych efektów. To znaczy oczywiście możesz coś zrobić, ale też robiąc to ileś lat czujesz już tak, że to jest takie powtarzalne. Tutaj jest trochę tak, że jest zagadką każda nowa stopa, każdy nowy człowiek, który się pojawi, to z czym przychodzi, to jak reaguje. Jest jeszcze mnóstwo do nauczenia się. To jest też fajne, że tu jest naprawdę za każdym razem można czegoś nowego się dowiedzieć, doczytać, douczyć, tak, że to jest taka rzecz ewoluująca, więc ona się nie nudzi, no bo właśnie się nie może znudzić, ponieważ jest różna i to jest w niej fajne.
Tak, tak, tak.
I chyba to takie było, że właśnie dało mi poczucie, że nawet jak pracuję w ciągu dnia, robiąc swoją pracę, która jest dla mnie już jakaś powtarzalna, to mam po południu jakąś perspektywę, czy też tam właśnie umówionego zabiegu, że to jest to, co taką mi daje przyjemność i to jest takie fajne uczucie.
Ty odczuwasz satysfakcję i przyjemność z tej pracy, a jaką byś miała radę, może masz jakąś radę dla kogoś, kto nie do końca jest zadowolony z tego, co robi zawodowo i nie ma, no pewnie nie ma odwagi czegoś zmienić i tak się trochę męczy w swojej pracy. Jaką byś miała radę dla takiej osoby?
Postaram się krótko, ponieważ dla mnie wychodzenie ze strefy komfortu nie jest łatwe, to ja pozwoliłam sobie na taką zmianę, która wchodzi stopniowo.
Postaraj się.
I dla osób, które są odważne i mają taką właśnie, czują w sobie taką umiejętność po prostu rzucenia czegoś, zabrania się za coś nowego, to jest na pewno super. Ale jeżeli ktoś, tak jak ja, jest trochę zachowawczy w takich zmianach życiowych, to myślę, że można zawsze znaleźć rozwiązanie, które będzie takim złotym środkiem, czyli na przykład nie rzucać wszystkiego, tylko nawet troszkę czasami kosztem swoich innych zajęć, po prostu dodać sobie coś nowego i patrzeć, jak to się rozwija.
Tak, ale to gratuluję ci, że ty znalazłaś i że godzisz te dwa zajęcia. Bardzo ci gratuluję.
Bardzo dziękuję i zapraszam w ogóle wszystkich, którzy by mieli ochotę sprawdzić i zobaczyć.
Super. Jak można się do ciebie zapisać i jakiś kontakt do ciebie zostaw?
Z ogromną przyjemnością zapraszam. Adres mailowy, pod którym można napisać, to olga.refleksologia@gmail.com. I jeśli są jakieś pytania, a niekoniecznie od razu ktoś chce się zapisać, też można je wysłać, odpowiem z przyjemnością.
Jesteś też na Facebooku, można się do ciebie zgłosić, nie wiem, na Messengerze, na Facebooku też.
Można, jak najbardziej, jak najbardziej. Na Facebooku też są posty, które troszkę mówią więcej o tej refleksologii, więc jeśli ktoś miałby chęć zajrzeć, oczywiście.
Olga Jakubowska, dziękuję, na razie.
Ja również. Do widzenia, dziękuję.
<laughs> Dobrze, trzymaj się, pa, pa.
A gdyby ktoś z sympatii chciał wesprzeć rozwój Z Pasją Ci do Twarzy, polecam link zrzutka.pl podany w opisie każdego odcinka. A może ktoś chciałby się podzielić swoją historią? Zapraszam. Mail również podany jest w opisie każdego odcinka. Zachęcam do obserwowania, polubiania i śledzenia podcastu Z Pasją Ci do Twarzy.